We,
Kita.
them,
Sila.
expensive.
Bugas?
Expensive ang bugas, okay.
A, o, mahal.
<laughs> Okay.
Turn the lights out, baby. This one's for the ladies in the house.
Hej, ciapciuch. Why you scared the dogs? Look, it's so nice. No, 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 nie bój się, przywitaj się z polskimi widzami na YouTubie. No, pomachaj ogonkiem. <laughs> Okej, przepraszam. Siemanko. Idziemy wam pokazać. Aha, no znaczy tak, idziemy wam pokazać resort kolejny. O, tak się nazywa, tu jest napisane. Sunny Shine Beach. Sunny Shine Beach. Rules and regulations. Yes, of course, we don't give a e about that. Dobra, bez takich wygłupów. A przy okazji uczę się Bisaya. Trzeba, robimy journey egzaminy mi robi co kilka dni. O Boże, why? Słuchajcie, zainstalowali tutaj ten karaoke, nie? Więc faza niesamowita. Security. Hello?
Wait,
Kaon and drink. Tak, pytał się pan, o co chodzi. No dobra, to dobra, pokazujemy resort, bo się rozproszyłem. Okej. Tak wygląda resort.
where? Yeah?
Yeah, let's go. Jest dosyć spory, ostatnio zrobili tutaj dyskoteki nawet. Tutaj można sobie posiedzieć, wychillować. Kto by nie lubiał chillować, wiecie, co mam na myśli. Znaczy chillowanie po prostu, wiadomo, nie? Co można mieć na myśli, mówiąc o chillowaniu?
Where?
Kokosy spadają z nieba. No, I just wanna show, just let's walk and see. No, jest plaża, jest morze, można się wykąpać.
I like the view.
Zobacz. The view? Yeah, oh, this is perfect for swimming. It's much better here.
That the
Yeah. Słuchajcie, to jest w ogóle ile od nas? 3 minuty z buta od naszego domu, nie? Także wszyscy ci, którzy lubią pływać i mają dylematy, czy ucieczka do raju ma jakieś plaży w ofercie? Plaże, plaże. To mamy plażę w ofercie. A dlaczego ja mówię jak gargul? A ja nie wiem dlaczego.
Rozumiesz, co ja mówię, kargo? Okej, słuchajcie, dobra, spoko, powrót do normy. <clears throat> Tak wygląda to z tej strony.
No, it sounds funny, but I just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow. Seems to me, girl, you know I've done all I can. You see a big stone and a borrow. Yeah. Ooh, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah, yeah. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. I wanna be high.
Idziemy zamówić coś do jedzenia i zdamy wam relację, jakie mają tutaj jedzenie. Oh my god, it's so hot. Idziemy jeszcze zobaczyć, o co chodzi z dzieciakami. Smutna informacja jest taka, że karaoke tutaj zrobili, no. Fajnie jest sobie w ogóle się posiedzieć w takiej atmosferze i wychillować się, ale nie w momencie, kiedy ktoś po prostu robi to, co tutaj robią oni teraz. No, słuchajcie sami. Hello! Hi! <laughs> Oh, I'm going. Yeah. Jeszcze tam wam pokażemy. Hi! Takie są filipińskie dzieciaki, słuchajcie, zawsze. Popatrzcie, jakie fajne przejście do innego wymiaru.
Entrada. Entrada dindo.
Oh, oh, take me back, take me back. Oh, yeah, back to summer paradise.
My heart is sinking as I'm lifting up above the clouds away from you. And I can't believe I'm leaving.
A tutaj można zrobić dużą imprezę. Patrzcie na to, naprawdę. Można 1000 peso to kosztuje, żeby to wynająć. Okej, zrzucamy się w 10 osób i jest po 100 peso, czyli po 7 złotych. Nie ma problema.
It's written in the sand. 'Cause I remember every sunset, I remember every word You said, and we were never gonna say goodbye. Singing la da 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 da. Tell me how to get back to summer paradise with you. And I'll be there in a heartbeat. Oh, I'll be there in a heartbeat.
Look, I learn Bisaya.
Oh, tell 'em. My soul is broken, streets are frozen.
Palit. Bugas.
I can't stop these feelings melting
Ha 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 ha.
Mahal.
through.
Mahal.
Ang bugas.
And I'd
Mahal kita.
Ang bugas.
give away 1,000 days, oh, just to have another one with you.
Ang bugas. Okay, let's go to eat something. A, właśnie, jeszcze dosyć fajna część tutaj tego ośrodka, zapomniałem wam powiedzieć. To jest taki mały basenik, no. O, można na leżaku. Można zrobić coś takiego na leżaku, zobaczcie.
'Cause I remember every sunset, I remember every word you said, and we were never gonna say goodbye. Singing la da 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 da.
Dobra, patrzcie, basenik jest. Elegancja Francja, można wskoczyć do wody. Puu. Dobra, idziemy jeść, słuchajcie, idziemy jeść. Zaraz się z wami połączymy. Powiemy wam, jak jedzenie smakuje. Dzieciaki oczywiście muszą być z nami. <laughs>
Weather sometimes we will go here. They're making fun.
Ngano katawa.
Ay, katawa, kay nalipay.
Wait, okej, przejdziemy.
Ah.
It's another fiery afternoon, so hot, so hotter than the month of June. So we should go beach now. Cool down where the water's right, yeah. Let's grab our boards and run, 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 run to the nearest shore. School is proud, let's go now and hell it out the door. Yeah, the waves is on fire, the day is getting hot. This is my desire, that I want to hit the spot. Yeah. Cool down. The waves is on fire, the day is getting hot. This is my desire, that I want to hit the spot. Yeah. Cool down. The water's looking nice and blue, so blue, so bluer than the clearest sky.
And the waves are fire and getting higher and better even as we speak. Yeah, don't you melt the sun, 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 sun's hotter than ever before. So let's ride, ride, surf and ride some more. Yeah, the waves is
Mamy wizytorów. <laughs>
Mga unta lang. Mga unta ninyo.
Gutom?
Maname. Maname.
Huh?
They're done. Human na.
Ah. Busog?
Yeah.
That's good. That's your parents there?
Oh. Yes.
Dancing. Bibo.
No dancing and kanta.
Look, they are dancing now.
Dancing and kanta.
Yes, dancing.
Kanta.
Kanta and dancing.
Kanta.
Yeah.
Maybe this mommy.
Hmm?
Ay.
<laughs>
Igsoon mo daw ah?
Dili, igagaw, igawaw.
As igagaw. Igawaw. <laughs> Igawaw.
What's igagaw?
<laughs> She mistaken.
Miss
Igagaw. It should be igagaw.
Igagaw. Ah, cousin.
They're cousin.
Mm-hmm.
Bye-bye! Bye-bye!
<laughs>
Kid. Credit.
Utang.
Funny.
Katauana. Katauanan.
Dirty.
Wala ko kanya
Huya, Hugaw.
Ice.
Yellow.
Clean.
Limpio.
Over too much.
Grabe.
Smart.
Maalam.
Kay balon di ay
Butol dili.
tol.
<laughs>
Tol.
<laughs> What do you say? Budo?
Badla magyud ang butol.
I asked Alea, is he a doll and slow? The Alea said, yes, he is.
<laughs> Dzieci mówią, że jestem głupi.
<laughs>
Znaczy wolny, no nie głupi, bo...
Kids don't lie.
<laughs> Yeah, he's in.
<laughs> Uy, maata ka. Bubu, bubu.
Kakiki kuko. Kakiki.
Lalili lulu.
Daddy di. Daddy di di do. Daddy di do do. Kakiki kuko.
Sa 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 sa. <laughs>
Pipi pupo. Papi pipi pupo.
Nani ni nunu. Nani ni nuno. Nuno.
Nani nini unano.
<laughs> Nani ni onano.
I B C.
<laughs>
Yes or no?